Znajdujemy się na terenie gospodarstwa pstrągowego, które istnieje już od początku lat siedemdziesiątych, założone przez e, mojego ojca Leszka. Początkowo e, była tutaj produkcja narybku pstrąga tęczowego, takie było zapotrzebowanie, który kupowali hodowcy z północnych regionów Polski, między innymi zachodniopomorskie dzisiejsze. Tam ten rybek, narybek sobie wędrował i tam był dalej hodowany już jako pstrąg towarowy. No trochę słoneczko nam się udało, wyszło. No później już po paru latach, gdy już nastąpiło nasycenie tego rynku narybkowego, producenci z północy Polski zaczęli sami produkować ten narybek, przestawiliśmy się już na rybę towarową, taką konsumpcyjną. Takie zapotrzebowanie też się już pokazało u nas, jako że znajdujemy się na terenach takich, gdzie są kurorty typu Wisła, Ustroń, Brenna, także jest dużo gastronomii, restauracji. Pstrąg zrobił się popularny, to są już lata osiemdziesiąte. No i należało się przestawić na produkcję ryby towarowej, konsumpcyjnej, która już szła bezpośrednio na restaurację, gastronomię. To są typowe baseny pstrągowe, czyli długi basen, dosyć wąski. Z jednej strony jest dopływ świeżej, bieżącej wody, z drugiej strony od tyłu upust tej wody. Woda cały czas jest wymieniana, nie ma tak, że woda jest stojąca, nie może być przy pstrągach wody stojącej. Cały czas nachodzi świeża, bieżąca woda, woda zużyta odchodzi.
Jest to jeszcze okres zimowy, bo to mamy dopiero luty, także ta rybka jest w takim letargu trochę zimowym. Co prawda ona funkcjonuje przez cały rok, w zimie też, jednak jest, te procesy życiowe są zwolnione ze względu na niskie temperatury wody. Pobiera tą paszę ten pstrąg, ale jednak dużo, dużo mniej. Nie potrzebuje tego tyle, co, co w lecie. Tutaj są, znajdujemy się przy tym aeratorze, który właśnie uruchamiany jest porą letnią głównie, wpuszczany jest tutaj na wodę. Służy to do rozbicia wody i wprowadzenia tlenu do wody, bo w lecie zawartość tlenu we wodzie spada ze względu na temperaturę. Im wyższa temperatura jest, tym mniej jest tlenu. Także pstrąg pobiera specjalny granulat paszowy produkowany już w Polsce. Wcześniej był sprowadzany z Danii, teraz już są fabryki w Polsce produkują paszę. Pasza specjalnie zbilansowana dla pstrąga, czyli wszystko to, co pstrąg potrzebuje, w tej paszy dostaje. To już jest typowa ryba konsumpcyjna. Jak jest czasami jakaś mniejsza rybka, której klient nie chce, no to się ją sortuje, ale sortujemy ją po prostu w ten sposób, że o mniejszą rybkę bierzemy, przerzucamy do sadza. Sadz dajemy tutaj taki. Jeden klient chce rybę większą, drugi mniejszą, także żeby nie dziś nikomu tego, czego nie chce. Także na bieżąco jeszcze się dodatkowo, mimo że ta ryba już jest sortowana, to na bieżąco się jeszcze rybę sortuje, czyli mniejszą sobie rzucimy tutaj. Tutaj mamy takie stanowisko do zabijania ryb. Tam jest woda, dwie elektrody, rzucamy pstrągi i zabijamy je prądem, żeby się ta rybka nie męczyła we worku, nie może się męczyć. <clears throat> Produkcja pstrąga jest ograniczona raz, że ilością wody, a dwa jakąś powierzchnią. Niestety nie dało się tu rozbudować tego gospodarstwa, a wody z roku na rok zaczęło ubywać. Jest to efekt y, złej gospodarki wodnej, y, między innymi przez wycinanie lasów, meliorowanie pól. Także porą letnią zaczęło wody brakować w rzece i to był główny powód, gdzie trzeba było ograniczyć hodowlę już pstrąga. No bo latem, gdy nie ma opadów, poziom wody w rzekach znacznie spadał, no i niestety, a rybka pstrąg potrzebuje dużo wody, bieżącej wody i dużo tlenu. Dlatego już trzeba było produkcję ograniczać i zaczęliśmy pstrąga sprowadzać z kolei już z tych terenów północnej Polski, gdzie tam są już w tej chwili duże kombinaty pstrągowe. Sprowadzamy już rybę taką półhandlową, półtowarową, dwustogramową, którą podciągamy do wielkości czterystu gram i to jest dalej rozprowadzane już na gastronomię.
Chodź ty, chodź. No. Ładniejsza. Tak, w tej chwili tutaj pracuję, pracujemy z żoną, zatrudniamy dwóch pracowników bezpośrednio przy produkcji. Nastąpiły, że już w tej chwili no, nie można byle, byle jak tej ryby przewozić, tej świeżej czy, czy, czy żywej. Są jakieś przepisy odnośnie tego. Kultura spożycia ryb też w Polsce rośnie, świadomość ludzi też rośnie, także no, musimy się dostosować do tych wszystkich wymogów, żeby to jakoś popularyzować spożycie tej ryby, żeby ryba była jakoś spostrzegana, że nie jest to jakiś, jakiś, jakiś towar gorszej jakości, tylko jednak jest super, bo to jeżeli hoduje się tego pstrąga u nas i ta ryba jest dostępna przez cały rok świeża, no to musimy tą świeżość tej ryby w całym tym ciągu technologicznym od produkcji do dostarczenia do sklepu zachować. Także to musi być robione w naj, jak największej kulturze takiej.